Zaczyna się, zaczyna się.
Tajemnicze trzęsienie ziemi w Azji, broń tektoniczna w dawnym tekście. Rzeczywistość. Dwie płyty tektoniczne przesunęły się względem siebie, uwalniając nagle ogromną ilość energii w postaci fal sejsmicznych. Nawet kobiety w ciąży pójdą do wojska. Decyzja zapadła. Rzeczywistość? Poseł PiS zapytał, czy Ministerstwo Obrony Narodowej rozważa wprowadzenie zmian w przepisach mających na celu umożliwienie zaskarżania decyzji o powołaniu do służby wojskowej. Rozbiór Ukrainy przez U S A. Zełenski zdradził swój kraj. Polska będzie następna. Rzeczywistość? Ukraińscy deputowani z kilku partii chcieli wprowadzić ustawę umożliwiającą odwołanie urzędników nie stawiających się na wezwanie parlamentu, ale przewodniczący Rady Najwyższej odmówił poddania projektu pod głosowanie, a wcześniej upadł również wniosek o wezwanie ministra obrony Rustema Umierowa. Wreszcie go zobaczycie. Wcześniej wielu tylko o nim słyszało. Na miniaturze zakapturzona tajemnicza postać na tle Kapitolu w U S A, pełniącego funkcję siedziby Kongresu Stanów Zjednoczonych. Rzeczywistość? Kolega Atora, Jakub Perkowski, chce kandydować na prezydenta i zbiera podpisy.
I obejrzywszy ten materiał po rozmowie z Juliem na kanale Nie wiem, ale się dowiem, nie wspomniał o tym, że to ma jeszcze inne <laughs> konsekwencje. Ci ludzie, którzy go słuchają, albo innych takich, oni dalej to powielają. To się rozmnaża, sieje się tragedia. Oni się razem nakręcają. Jak słyszałem ostatnio Marię, co mówiła, że jak ktoś wysyła nam listy z urzędu, z nazwiska, później z imienia, to my mamy firmę! Nas później okradają. Rzadko bywam u Herkulesa, ale tam też różne odpały się <laughs> trafiają. Pamiętam, jak nieraz Herkules gada o jakichś magicznych broniach i innych rzeczach, a Eneonola uwielbiał go słuchać. <laughs> Ale to naprawdę dąży do jakiejś tragedii. I wiele ludzi to łyka, nie weryfikując faktów. Rośnie w nich gniew, złość, nienawiść.
W ogóle macie mózg? Pomyślcie logicznie, o co tu chodzi. Chodzi o to, żeby oni tu przyjechali i pozostali, rozumiecie wy to? Żeby nas tu zajebać, kurwa, wszystkich Polaków. Jeżeli
I to może być śmieszne, ale to zbiera żniwa. W tym wypadku chodziło o umowę pomiędzy Indiami i Polską na temat świadczeń emerytalnych. Przykładowo, że jak przepracujecie gdzieś w Indiach, czy przepracujecie w Polsce, że to będzie razem zliczane, tak jak przykładowo moja mama miała tam dziesięć lat w Niemczech, czy w Polsce i to wszystko się może zliczać, lata pracy, jak i wynagrodzenia. I powiecie sobie, że to jest nieszkodliwe, ale powiem wam, jak wam to szkodzi. A nawet nie, wgram wam filmik, bo on to fajnie omówił o tym i fajnie to obrazuje.
Widz zapomina o wczorajszych fałszywych alarmach, skupiając się wyłącznie na dzisiejszej dawce lęku. To jak niekończący się serial. Nieważne, że poprzedni odcinek nie miał sensu. Liczy się tylko napięcie związane z kolejnym.
Spójrzmy na komentarze byłych widzów Atora, które można znaleźć pod filmami Koroluka, Woglana, Lesefera i Lema, a same materiały przy okazji gorąco polecam. Moja mama właśnie przeszła na emeryturę, oglądała Atora. Straszyła mnie tym, co on przepowiadał. Ze swojej strony uspokajałem ją i mówiłem, że on tylko sieje panikę wśród swoich widzów. Ku mojej uciesze dzisiaj mama mnie poinformowała, że go już nie ogląda. Sama w końcu zauważyła, że ten gość nie ma nic wiarygodnego do zaoferowania. Kiedyś go słuchałem, bo lubiłem puszczać sobie przy pracy teorie spiskowe i miejskie legendy, ale w pewnym momencie nie dawałem rady. Ten człowiek potrafił przez półtorej godziny analizować fake newsa, a właściwie gadać i teoretyzować o wszystkim, co mu się kojarzyło, składającego się z trzech zdań, wierzyć, że jest prawdziwy, a do którego weryfikacji wystarczyło poświęcić trzy minuty z Google. Od kiedy przestałem go oglądać, żyje mi się lepiej. Poniekąd zmienił mnie w gorszą osobę, przez co byłem gorzej odbierany przez bliskich. Polecam odsubskrybować, jakbym rzucił palenie. Boże, jak pomyślę, że byłam kiedyś codzienną widzką tego człowieka i słuchałam go praktycznie ciągle, ogarnia mnie cringe, że w takie bzdury wierzyłam w gimnazjum. Inna sprawa, że pamiętam, kiedy przestałam, ze względu, że podczas epizodu depresyjnego mówiłam o ciągłym poczuciu lęku sytuacją geopolityczną, psychiatra zalecił mi mniej oglądać i czytać informacji politycznych. I kurde, faktycznie, ja oglądałam tylko jego kanał, przestałam i czary mary, lęk zaczął się zmniejszać razem z poprawą stanu depresyjnego. Te historie byłych widzów Atora nie są odosobnione, mają naukowe uzasadnienie. Badanie doświadczenia mediów w czasie wojny na Ukrainie i ich związek z cierpieniem, lękiem i odpornością wykazało, że regularna ekspozycja na treści o zagrożeniach i katastrofach prowadzi do mierzalnego wzrostu objawów lęku i stresu. Psychologowie nazywają to zjawisko traumą pośrednią lub wtórnym stresem traumatycznym, stanem, w którym osoba doświadcza objawów podobnych do P T S D wyłącznie przez ekspozycję na traumatyczne treści medialne bez bezpośredniego kontaktu z traumatycznym wydarzeniem. Widać to wyraźnie w cytowanych komentarzach. Widzowie opisują, jak po odcięciu się od treści Atora ich poziom lęku znacząco się obniżył. Jest to bezpośrednie potwierdzenie mechanizmu, w którym ciągła konsumpcja alarmistycznych treści prowadzi do realnych, negatywnych skutków psychologicznych.